Cześć, dzień dobry. Zaczynamy poranną medytację. Trening uważności poprzez skanowanie ciała. Trening oddechowy, tak żeby zwrócić uwagę na swój oddech, a gdy zwrócimy uwagę na swój oddech, do nas dociera, że żyjemy i jesteśmy. Oczywiście wspomnimy też o naszych medytacjach i poprowadzę Cię przez kilka słów, które spowodują to, że mogą się pojawić jakiegoś rodzaju obrazy, więc po prostu je poobserwuj. Po czym zwrócimy uwagę na dzień wczorajszy, pogratulujemy sobie tego, co się udało osiągnąć w dniu wczorajszym i pójdziemy odrobinę do przodu, do dnia dzisiejszego. A cytat na dzisiaj brzmi: Carpe diem. Chwytaj dzień, chwytaj każdą chwilę swojego życia w zdrowy sposób, dzieląc się szczęściem, radością, miłością. Pamiętaj o tym, że żyjesz dziś, żyjesz tu i teraz. I ja tak rozumiem te słowa. Carpe diem. Napisz, jak ty rozumiesz te proste słowa. Chwytaj dzień. Ja rozumiem, żyj dziś. Żyj dziś, tu i teraz, tak wspaniale, jak to jest tylko możliwe, poprawiając jakość swojego życia z każdą chwilą, z każdą minutą. A teraz usiądź sobie wygodnie, skoro już mamy cytat. Carpe diem. Chwytajmy ten dzień poprzez oddech. Zwróć uwagę, jak powietrze wypełnia twoje płuca i po chwili z nich wychodzi. Poddychaj przez chwilę. W ten sposób, że patrzysz, obserwujesz, jak powietrze pracuje w twoich płucach. Wypełnia je i po chwili opuszcza. Znajdź sobie wygodną pozycję. Poczuj swoje ciało. Teraz weź przyjemny, głęboki wdech nosem. Zatrzymaj na chwilę powietrze i zrób długi, spokojny, łagodny wydech. Na końcu opróżnij resztki powietrza z płuc. Ponownie wdech nosem. Zatrzymaj na chwilę powietrze i zrób długi, spokojny, łagodny wydech, obserwując, jak powietrze opuszcza twoje płuca. I wdech.
Zatrzymaj na chwilę powietrze, obserwując, jak powietrze wypełniło twoje płuca, i zrób długi, spokojny, łagodny wydech. Teraz pozwól, niech twój organizm oddycha już za ciebie. Ty obserwuj swój oddech. Obserwuj, jak powietrze wchodzi do twoich płuc i je opuszcza. Teraz przenieś swoją uwagę na sam czubek głowy. Zwróć uwagę na to, co czujesz właśnie w tym miejscu swojego ciała. Obserwuj przez chwilę to miejsce. Teraz skieruj swoją uwagę na swoje czoło i wnętrze głowy. Również przez chwilę obserwuj to, co czujesz w tym miejscu. Teraz skieruj swoją uwagę odrobinę niżej, na swoje gardło. I również przez chwilę obserwuj to, co czujesz w tym miejscu swojego ciała. Teraz przenieś swoją uwagę na swoje serce, okolice serca i przez chwilę obserwuj, co czujesz w tym miejscu. Teraz swoją uwagę skieruj na klatkę piersiową w okolicach splotu słonecznego. Również przez chwilę obserwuj to, co czujesz w tym miejscu swojego ciała. Teraz przenieś swoją uwagę na okolice żołądka i jelit. Obserwuj przez chwilę to, co czujesz w tym miejscu swojego ciała. Teraz swoją uwagę skieruj na obszar okolic intymnych. Również przez chwilę obserwuj wszystko to, co czujesz w tym miejscu.
Teraz swoją uwagę skieruj na pośladki, uda, kolana, łydki, stopy. Obserwuj przez chwilę to, co czujesz w swoich nogach. Teraz swoją uwagę przenieś na swoją prawą rękę, prawą dłoń i również przez chwilę obserwuj to, co czujesz w swojej prawej ręce, prawej dłoni. Teraz przekieruj swoją uwagę na swoją lewą rękę, lewą dłoń i przez chwilę obserwuj to, co czujesz w swojej lewej ręce, lewej dłoni. Teraz skieruj swoją uwagę na swoje ramiona, kark, górną część pleców, środkową część pleców i dolną część pleców. Obserwuj przez chwilę to, co czujesz w tych miejscach swojego ciała. Teraz swoją uwagę skieruj jeszcze na swoją szczękę z lewej, prawej strony. Zaobserwuj to, co czujesz w tym miejscu. Teraz w te miejsca, w których mógł pojawić się jakiś dyskomfort, ból, ucisk, drżenie, kołatanie, zaciśnięcie. Wraz ze swoim oddechem skieruj w te miejsca miłość, radość, pokój, odprężenie, rozluźnienie, odpuszczenie, przebaczenie. Weź przyjemny, głęboki wdech nosem i skieruj w te miejsce miłość, radość, pokój, odprężenie, rozluźnienie, odpuszczenie, przebaczenie. Prześlij w to miejsce również zdrowie.
Ponownie głęboki wdech nosem. Wraz ze swoim oddechem przesyłaj w to miejsce miłość, radość, pokój, odprężenie, odpuszczenie, przebaczenie, rozluźnienie. Prześlij w to miejsce zdrowie. Weź ponownie głęboki wdech nosem i skieruj w to miejsce wraz ze swoim oddechem miłość, radość, pokój, odprężenie, odpuszczenie, rozluźnienie, przebaczenie. Prześlij w to miejsce miłość, radość, pokój, zdrowie. Teraz jeszcze przez chwilę obserwuj swoje ciało i skieruj swoją uwagę na afirmacje. Być może masz je zapisane na kartce, może w telefonie, ale teraz tylko o nich przez chwilę pomyśl. Obejmij je swoim umysłem i pozwól, aby umysł podświadomy dokonał reszty. I tylko o nich teraz pomyśl. Teraz w wyniku słów, które usłyszysz, pozwól, aby twój umysł zbudował obrazy. Jeśli się pojawią, po prostu zwróć na nie uwagę, zaobserwuj je. Chwytaj dzień. Żyj dziś, żyj tu i teraz. Poczuj radość, poczuj miłość, poczuj spokój. Chwytaj dzień. Zdrowie, radość, spokój, harmonia, szczęście. Przeszłość minęła. Żyję dziś, tu i teraz. Przyszłość nadejdzie, ale tworzę ją dziś. Tworzę ją tu i teraz. Tworzę ją tą chwilą, każdą chwilą mojego życia.
Żyję dziś, tu i teraz. Otaczam się miłością, radością, pokojem. Wszystko mi sprzyja w każdej chwili mojego życia. Zdrowie, miłość, radość, pokój. Dziś sprawię, że coś wspaniałego wydarzy się w moim życiu. Podzielę się tym z innymi. Dziś jestem w miłości, radości, pokoju. Pobądź jeszcze przez chwilę z sobą, obserwując cały swój organizm. Miłość, radość, pokój. Właśnie teraz, właśnie dziś. Poczuj, jak życie przepływa, płynie. Pobądź jeszcze przez chwilę z sobą. Teraz skieruj swoją uwagę na dzień wczorajszy. Zwróć uwagę na wszystkie osiągnięcia. Każdy, choćby najmniejszy sukces. Pogratuluj sobie każdego z tych osiągnięć. Powiedz, świetna robota. Dziękuję, że to zostało właśnie tak zrobione, wykonane. Poklep się po ramieniu, mówiąc, świetnie, wspaniale, cudownie. Przytul się, dziękując sobie za wczorajszy wspaniały dzień, który wpłynął na dzień dzisiejszy. A teraz przenieś swoją uwagę właśnie na dzień dzisiejszy. Zaobserwuj, jakie masz plany, jakie masz cele, co masz dziś do zrealizowania. Powiedz sobie, mogę to zrobić, mogę się tego podjąć, mogę to zrealizować. Korzystam ze swojej wewnętrznej mocy, która mnie prowadzi, która mną kieruje. Żyję dziś, tu i teraz, więc mogę to zrobić. Mam dużo chęci, energii, aby działać, aby to robić. Poobserwuj przez chwilę swoje cele i plany na dzień dzisiejszy.
Jeśli twoje oczy były zamknięte, możesz powoli je zacząć otwierać, przechodząc do wdzięczności, lub trzymaj je nadal zamknięte. Pomyśl o tym, co masz, gdzie jesteś, co robisz. Poczuj radość i wdzięczność za powietrze, którym oddychasz. Poczuj radość i wdzięczność za serce, które dla ciebie bije. Poczuj radość i wdzięczność za dar swojego wspaniałego życia. Poczuj radość i wdzięczność za możliwość tworzenia w dniu dzisiejszym jeszcze lepszego życia, jeszcze lepszych perspektyw, wolności od lęku, depresji, złości, agresji, smutku, wolności od dumy, wchodząc w miłość, radość i pokój. Poczuj wdzięczność za każdą relację, w której jesteś, która cię czegoś uczy, która cię rozwija. Poczuj wdzięczność za swoje wspaniałe ciało, za swój cudowny organizm. Poczuj wdzięczność za dar życia. Pobądź jeszcze przez chwilę z sobą. A z tego miejsca życzę Ci wspaniałego, cudownego dnia, pełnego miłości, radości i spokoju. Zapraszam również do tego, aby odwiedzić stronę warsztaty.terapia i relaks, tak jak tu na czapeczce. Na niej znajdziesz informacje o grupach terapeutycznych, grupach wsparcia, o warsztatach. Już za chwilę ruszamy z warsztatami 7 dni mocy, tym razem na Majorce. Następne okaże się gdzie. Piękna jest ta wyspa, więc możliwe, że ponownie tu. Ale pięknych miejsc jest wiele na świecie, więc to się okaże. Obserwuj tą stronę. Po prostu. Jeżeli masz ochotę zmienić swoje życie właśnie korzystając z tego, co my proponujemy. Zachęcam również do tego, aby wejść na stronę fundacja.terapiairelax.com. Tam informacje, jak można z nami działać, wspierać nas w formie wolontariatu, w formie jakiegokolwiek innego wsparcia, abyśmy to, co robimy, mogło być jeszcze bardziej bez granic, bo każde działanie potrzebuje wsparcia. Więc zachęcam do tego, aby wejść na tą stronę. Zapraszam również do odwiedzenia strony programy.terapiairelax.com, a tam programy terapeutyczne, jak w formie online można ten proces rozpocząć. Depresja, kryzys w związku lub rozpad i trzeba uzyskać równowagę wraz z nagraniem do hipnozy.
Silne, zdrowe i stabilne poczucie własnej wartości. Książka o tym samym tytule dostępna na Amazon i program terapeutyczny wraz z nagraniem do hipnozy plus potężna motywacja. Książkę znajdziesz na Amazon, nagranie do hipnozy w programie. Po prostu wejdź na tą stronę, zobacz. Na pewno znajdziesz coś dla siebie. A ja z tego pięknego miejsca dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Było miło poprowadzić tą medytację dla Was, poprowadzić tą pierwszą godzinę dnia. Początek, fragment. Pamiętaj o tym, aby zrobić coś dobrego dla siebie i podziel się tym z innym. Oczywiście napisz w komentarzu miłego dnia. Napisz, jak tobie mija dzień. Napisz, jak pracujesz nad sobą, aby cieszyć się każdą chwilą dnia. Carpe diem. Chwytaj dzień. Pozdrawiam cię bardzo serdecznie. Z Bogiem. Do zobaczenia następnym razem. Tu jest pięknie. Cześć.